Witam w kolejnym filmie. Od razu przypominam, należy włączyć, ustawić opcję pełny ekran, żeby obraz nie był bezsensownie ucięty, bo ja nie mówię, że on nie jest ucięty w ogóle. Natomiast na pewno nie wstawiam filmiku bez oczu, także opcja pełny ekran konieczna. Wszelkie namiary na mnie, Instagram, mail przeważnie są w komentarzu bądź w opisie. Jeżeli w danym filmiku nie ma, to zawsze można pokusić się o przejrzenie jakichś tam niedalekich filmików, gdzieś tam pewnie taki namiar się znajdzie. W ogóle a propos komentarzy, planuję wrócić do serii komentarz widza oraz znalazłam opcję, dlaczego mi nie pokazywało wielu komentarzy. Przez co oczywiście nie odpowiadałam. Nie dlatego, że jestem taka okropna i je ignoruję, tylko po prostu YouTube mi ich nie pokazywał, w związku z czym nie jestem w stanie tak naprawdę na bieżąco przeglądać wszystkich filmów, jest ogromna ilość. Ale znalazłam, co zrobił YouTube. YouTube non-stop sam sobie zmienia ustawienia. Ustawił mi, że pokazywać część komentarzy tylko jakieś, nie wiem, ważne, coś takiego, w sensie, które, nie wiem, on może uważać za ważne pod takim kątem, że były niedawno, bądź jakiś był ruch wokół tego komentarza, może tak. Natomiast ja już ustawiłam z powrotem, żeby było prawidłowo, czyli oczywiście wszystkie. Jeżeli chodzi o temat tego filmiku, dostałam ostatnio zapytanie o zapachy ultrakobiece, więc dla mnie ultrakobiecy zapach to na przykład przepiękne, szlachetne, miękkie, białe kwiaty, ale nie takie w wydaniu jakimś indolowym, typu jakiś indolowy jaśmin, tylko takie bardziej, bym powiedziała, gładkie, bardziej kremowe, bardziej zmiksowane, bardziej powiedzmy tak, jak to się mówi, zblendowane. Ewentualnie tylko jakieś takie miękkie, mleczne lilie, albo jakieś takie gładkie wydanie wielu białych kwiatów, jakieś lżejsze wydania tuberozy, takie mniej indolowe wydania jaśminu. Ale to nie wszystko, dlatego że tak naprawdę jeszcze takie wydanie, bym powiedziała, kwiatowo-owocowe mogło być dobrym wyborem ultrakobiecym, już niekoniecznie stricte owocowe, które by bardziej było dziewczęce. Także na przykład połączenie róży z piwonią to może być wydźwięk w ogóle też ultrakobiecy, bądź tak jak mówiłam, kwiatowo-owocowy, czy na przykład róża, piwonia, jakiś owoc. Pojawiają się takie połączenia typu róża, piwonia, porzeczka. Oprócz tego jakieś takie szlachetne, kremowe, kosmetyczne, piżmowe, ale w takim wydaniu, bym powiedziała, nie trudnym, nie animalistycznym. To też mogą być bardzo fajne propozycje ultrakobiecych zapachów. Dodatkowo bym powiedziała takie lżejsze szminki, jakieś takie owocowe szminki, typu na przykład Lipstick Fever Julie Hagan. To też może być taki motyw właśnie mocno ultra kobiecy.
Więc takie ultrakobiece oczywiście z takich kremowych, białych kwiatów. Ja bym powiedziała, prawie się zabiłam na liście, a już dzisiaj wpadłam pod auto, także widzę, że moja ostrożność jest na najwyższym poziomie. Także będę sobie może sobie zwolnię troszeczkę tempo i bardziej to wszystko skontroluję. Na pewno w takich klimatach to zdecydowanie Okavango LK, przepiękny zapach. W takich połączenie róża piwonia to na przykład zapachy Stella McCartney, Stella Rosa Absolute. Również zapachem ultrakobiecym, jak mówiłam, takie połączenie róża piwonia i porzeczka, czyli na przykład Etro Shantung. Z takich kremowych, białych kwiatów, takich pięknie kremowych, że tak powiem, gdzie niekoniecznie coś się jakoś tak mocno zaznacza i zdominowuje, to na przykład Longboard, polecany przez jedną z moich widzek, Mini New York niszowe, faktycznie potwierdzam, piękny zapach, natomiast nie wiem, czy tak naprawdę bardzo wyjątkowy, w sensie jest bardzo udany w swojej kategorii, ale tak naprawdę zapachów takich kremowych, białokwiatowych, kremowych lilii to nie jest jakiś, że tak powiem, wyjątek. W takich klimatach kosmetyczno-białokwiatowych oczywiście Caudalie Parfum Divine, jak również wbrew nazwie Punk Motel Coreterno. Super by się wpasowało. Dajcie znać, jakie wasze